Jakiś sąsiad puka mi na górze i nie mogę spokojnie nagrać odcinka. Zamknij się! Witam cię, drogi widzu, bardzo serdecznie z tej strony Karolek dziewięćdziesiąt pięć, po to w sumie wchodzisz na mój kanał, bo wiesz, do kogo wchodzisz, chyba że nie wiesz, kogo subskrybujesz, to twój problem. Dzisiaj przedstawię ci dwadzieścia faktów o mnie, dwadzieścia faktów jakichś ciekawych o Karolku, których jeszcze nie wiedziałeś, bądź też wiedziałeś i chciałeś się z innymi podzielić, a inni powiedzieli, nie wierzę ci, bo kurde, on tego nie powiedział. To ja dzisiaj to powiem. Na samym początku powiem, że akurat teraz wyjeżdżam na wakacje, jadę nad piękne polskie morze, także mam nadzieję, że zostawicie naprawdę dużo łapaczek, żeby zmotywować mnie, żebym jak przyjadę z tych wakacji, to zobaczę, co tu się dzieje ciekawego na tym kanale. Robię to też dlatego, żebyście wiedzieli o mnie coś, czego jeszcze dotychczas nie wiedzieliście, bądź też wiedzieliście, a jeżeli wiedzieliście, to nie mam pojęcia skąd. Z- zacznijmy. W dzieciństwie kiedyś byłem w parku i złamałem dwie ręce naraz, spadając na takie metalowe obwódki huśtawki, bo huśtawka jest metalowa, no i to na dole takie, co były te takie, takie dolne fundamenty huśtawki, spadłem na to rękoma i i tak wychodzę, <laughs> mówię, kurde, co się dzieje, kurde, nic mnie nie boli, tego patrzę, a ręka tak. No i tak miałem z dwoma rękami. Bolało. Ogólnie jestem taką osobą, że jak rano robię sobie jakieś tam śniadanie, to jem płatki z mlekiem. A nie mleko z płatkami. A, a też tak macie? Na YouTubie, jak i w życiu realnym jestem strasznie pracowitą osobą. Zawsze staram się wkładać w siebie, w swój kanał sto, nawet sto dziesięć procent, no i mam nadzieję, że w jakiś tam sposób to widzicie i to doceniacie. Ogólnie nie toleruję obiadu, w którym nie ma mięsa. Jeżeli widzę na przykład ziemniaczki i jakąś sałateczkę i widzę obok jajko, to aż mnie rzuca. Zawsze w normalnym obiedzie powinno być pierwsze danie, którym może być zupa, prawda, coś lekkiego przed tym y, dokładnym daniem, no i na drugie danie powinny być na przykład ziemniaczki, jakiś ryżyk, jakiś y, makaronik i przede wszystkim mięcho. Dużo mięcha. Bez mięcha nie funkcjonuje. Moim wielkim marzeniem jest pojechać do Czarnobyla, zwiedzić Prypeć. Całe opuszczone miasto, cały Prypeć, pozwiedzać, popatrzeć, poznać, yy, prawda, napromieniowane zwierzęta, potem sam zostać yy, napromieniowanym, a później pokochać się z moją kobietą, żeby urodziła mi yy, napromieniowane dziecko. Yy. Ogólnie wiem, że już to mówiłem, ale nienawidzę pomidorów. To jest warzywo, owoc, właściwie owoc, bo pomidor to jagoda. Nie wiem, czy wiedzieliście, pomidor to jagoda, prawda? Ogólnie jak na przykład jestem z moją dziewczyną gdzieś tam w pizzerii, widzimy, że jakiś pan z panią zamawiają pizzę, że tam jest ser, szynka, pie-, jakaś capricciosa, ser, szynka, pieczarki, oregano, jeszcze na to jest pomidor, to mam ochotę wziąć, to je przez okno! Jak jem niezdrowe jedzenie, to często mam problemy z oddawaniem stolca. Jest wtedy taki twardy i ciężko mu się wydostać, prawda, z okolic mojego odbytu. Uwielbiam uprawiać sport, bardzo często biegam, robię to bardzo regularnie, raz w miesiącu. Sąsiad puka, zegar dzwoni. Nie nagram. Zamknij ryj! Mam psa bigla, który nazywa się Lukas, jest bardzo mądrym psem. Siemanko! Mistrzowski ogień. On ogólnie bardzo dużo rozumie, jak się do niego mówię i jak przyjeżdża y, moja dziewczyna do mnie, to on śpi ze mną, a moja dziewczyna dostosowuje się, bo też mnie rozumie, śpi na podłodze. Pocałuj mnie, ja tak bardzo tego chcę. Poca... Daj mi buzię. Nie olewaj mnie. No daj buziątko. No tylko jednego, no stary! O.
Ogólnie mam straszną arachnofobię, nie lubię pająków. To nie jest tak, że ja się ich boję, tylko one mnie brzydzą i na przykład, no strasznie się ich po prostu boję, tak samo jak boję się mojej dziewczyny, kiedy jest na mnie zła, bo pająki są brzydkie, a ona nie jest brzydka i ją chciałbym przytulać, a pająków już nie bardzo, bo one są brzydkie, złe, one są fuj, nie lubię pająków! Jestem romantykiem. Zdarza mi się płakać na filmach, na komediach romantycznych, jak dzieje się coś niedobrego w naprawdę pięknym filmie. Kupuję także mojej kobiecie kwiaty. Yy, strasznie się cieszę, kiedy je dostaję. Robię to regularnie też, yy, raz na pół roku. W niedalekiej przyszłości yy, chciałbym zostać aktorem, grać na przykład w reklamach szamponów dla dzieci, w reklamach Coca-Coli, yy, light, yy, z, bez cukru, z cukrem pudrem. No i, i lubię karmelowy popcorn razem z Asią z Heliosa. Ulubioną moją liczbą jest liczba trzynaście. Jest tak samo pechowa jak całe moje <laughs> zasrane życie, nic mi się nigdy nie układa. Pierdolę, jebać konsekwencje! Mam strasznie nietypowy humor. Często potrafię śmiać się z innych w jakiś tam sposób, nie wiem, z ich wad. A jeżeli ktoś wypomina mi moje wady, jest bardziej otwartą osobą ode mnie, chociaż ciężko być bardziej otwartą osobą ode mnie. Jeżeli ktoś zarzuca mi jakieś wady, to nie potrafię śmiać się z tego, tylko raczej biorę to e, często do siebie i czasem jest mi z tym ciężko. Mimo tego, że jestem pracowity, to czasami jestem strasznie leniwą dupą i jak na przykład leżę sobie gdzieś na łóżku i tam gdzieś leży telefon albo piciu i nie chcę się po niego wyciągnąć ręki, to proszę o to <laughs> moją kobietę. Wtedy ona przychodzi, na przykład mi go poda. Jeżeli mi nie poda, to siedzę smutny i płaczę. Hashtag romantyk. Nie wierzę. Nie wierzę, k***a! Nie wierzę! Zabiję go. Czwarte urodziny mojej siostry, bawiąc się na dworze, ona miała tutaj, prawda, urodziny, ja bawiłem się gdzieś tam na dworze, no i potrącił niestety mnie samochód, był to brązowy Polonez, wtedy bardzo popularne auto i muszę przyznać, że wyskoczyłem wtedy z butów. Jak mnie uderzył i pobiłem rekord strzygłowic w lataniu. Wylądowałem siedem metrów dalej. To się nazywa zatańczyć poloneza. Na dworze, na maturze, na balu mat... Często zdarza się tak, że jak wchodzę do sklepów, gdzieś widzę jakieś fajne koszulki, bądź też spodenki, to patrzę tylko na rozmiar, biorę M-kę bądź też L-kę, zależy od tego, co akurat, nie wiem, co bym potrzebował, czy luźniejszą koszulkę, czy ciaśniejszą, <laughs> prawda, fajną, żeby mi plecy tam ściskało, czy bicepsa było więcej widać, prawda. No i zazwyczaj jest tak, że biorę te koszulki, biorę te spodenki i nigdy ich nie przymierzam. Zawsze nie idę do przebieralni, tylko do kasy, a potem w domu <laughs> czeka mnie miła niespodzianka. Mam dwoje nienarodzonych dzieci, które zrobiliście mi gdzieś tam w komentarzach na Facebooku, na który serdecznie zapraszam, oraz na YouTubie w komentarzach. No i teraz po tym filmie nadciąga trzecie, trzecie dziecko, zmutowane dziecko po wizycie w Prypeciu w Czarnobylu. Mutant.
Z dwoma głowami, oby nie penisami, bo... Moją ulubioną porą roku jest zima. Wtedy na przykład w parku jest tak fajnie, jest tak dużo śniegu, wtedy Asia zabiera mnie na sanki, robi mi kulik i mnie ciągnie. Wiosną zrywa mi tulipany z łąki i robi mi wianki we włosach. Latem często jak jest cieplutko, to yy, bierze mnie na barana i wtedy jak idziemy na działki, to yy, ja jak jestem na barana, to kradnę czereśnie i jabłka z płotów sąsiadów. A, a jesienią zbieramy kasztany, żołędzie yy, i robimy z nich kasztano żołędzio, yy, jarzębinoludki i tak jeszcze jarzębinkę zbieramy. No, no a, a zimą, a zimą to... Czy ja już to mówię, ja już to mówiłem chyba. Ja mam tak, bo ja, <laughs> bo ja wam nie mówiłem, ja mam tego Alzheima, Alzma, e, Achter, Achter, Nie pamiętam! Nigdy nie miałem przyjaciół, tych takich prawdziwych, kiedy trzeba wyjść na spacer, oni potrafią porozmawiać, kiedy na przykład mam ciężką kupę i ona nie chce wyjść, to o tym też trzeba rozmawiać, jestem tak samotny. Nigdy nie miałem przyjaciół.
Bonus dla wytrwałych.
Zawsze byłem słaby z matematyki. Jestem słaby y, z matematyki. Nie lubię matematyki, bo zawsze byłem z niej słaby. Alz, nie, mówiłem to już, mam tego Alzheimer, Smilera, Smilera, <laughs> bo Alzheimer, zapomniałem! Dzięki wszystkim serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że teraz dowiedzieliście się czegoś więcej ode mnie, że będziecie wiedzieć, mniej pytać, a raczej więcej stwierdzać faktów. Tak, Karol, miałem rację, kiedy mówiłem, że boisz się pająków, że nie lubię pomidorów, że lubisz, kiedy ja się bierzecie na barana latem i k***a zbieracie czereśnie z płotów, ze zapłotów, sąsiadów, z drzew. Jeżeli chcecie więcej e, takich filmików, to piszcie komentarze pod tym filmikiem, zostawcie mistrzowską łapeczkę, to jest naprawdę bardzo ważne. Wyjeżdżam teraz na wakacje i chciałbym, kiedy wrócę, zobaczyć, że jest naprawdę fajne zaangażowanie, że będziecie czekać na kolejne filmy, które będą się pojawiały i to tyle. Żegnam się z wami serdecznie mistrzowskim łokciem, zapraszam niedługo do sklepu, który zostanie otwarty, bądź już został otwarty gdzieś na dniach, to się prawda będzie działo, prawda, ja mam Touretta, Alzheimer... Zapomniałem. I to tyle, mistrze. Żegnam się z wami serdecznym mistrzowskim łokciem. Karol, nie patrz pogląd, tylko tutaj to są widzowie, tu jesteś ty, mistrzu. Właśnie ty, mistrzowski łokieć, specjalnie dla ciebie, stary. <laughs> Kochaj mnie.